Ciekawostki o Ukrainie. jeden. Niepodległość od Z S R R uzyskana została dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. dwa. Gęstość zaludnienia wynosi siedemdziesiąt pięć osób na kilometr kwadratowy. trzy. Kraj ten jest dwa razy większy od Polski. cztery. Główną religią jest prawosławie. pięć. Najdłuższą rzeką jest Dniepr. sześć. Na Ukrainie znajduje się ponad dwadzieścia pięć tysięcy sztucznych zbiorników wodnych. siedem. Kraj ten zamieszkuje około dziesięć tysięcy Polaków. osiem. Najwyższy szczyt Howerla, dwa tysiące sześćdziesiąt jeden metrów nad poziomem morza. dziewięć. Ustrój polityczny, demokracja. dziesięć. W Kijowie znajduje się trzeci najczęściej na świecie odwiedzany McDonald's, ponad dwa miliony osób rocznie. jedenaście. Ukraina ma największe na świecie złoża rudy manganu, jedenaście procent wszystkich złóż na świecie. dwanaście. Najstarszą na świecie uznaną konstytucję stworzył Ukrainiec Pylyp Orlyk w tysiąc siedemset dziesiątym roku. trzynaście. Narodową potrawą jest barszcz. czternaście. Geograficzny środek Europy znajduje się w małej miejscowości w zachodniej Ukrainie, Rachiw. piętnaście. Najcięższą srebrną monetę na świecie jest moneta z okazji dziesięciu lat odrodzenia hrywien. Waży jeden kilogram. szesnaście. Chleb jedzą ze wszystkim, niektórzy nawet z owocami i różnymi deserami. siedemnaście. pięćdziesiąt trzy procent ludności mówi w języku ukraińskim, reszta po rosyjsku. osiemnaście. Pomnik ukraińskiego poety Tarasa Szewczenki postawiono w tysiącu dwustu miejscach na świecie, w większości w zachodniej Ukrainie. Jest postawiony także w Warszawie. dziewiętnaście. Jest tam największy na świecie kieliszek o pojemności ponad pięćdziesięciu sześciu litrów. dwadzieścia. Obrączki noszą na prawej ręce. dwadzieścia jeden. Ukraiński hymn narodowy składa się tylko z sześciu linii, cztery w formie wiersza, a dwa w formie chóru. Pozostałe wersety uważane są za niepoprawne politycznie. dwadzieścia dwa. Ukraina reprezentuje jedną z najbardziej swobodnych kultur na świecie.
Dziękuję za oglądanie.